We wrocławskim Ogrodzie Botanicznym odbyło się spotkanie poświęcone odbudowie szlaków kulturowych na Dolnym Śląsku. Spotkanie połączone było z premierą książki prof. Dagmary Adamskiej „Winogrady i winne wzgórza. Uprawa i produkcja wina na średniowiecznym Śląsku”.
Dolny Śląsk jest regionem, który jest niezwykle bogaty. Mamy wyjątkowe zabytki, mamy piękne krajobrazy, ale jesteśmy regionem bogatym przede wszystkim właśnie w historię, w tą tradycję i w lokalne produkty. Właśnie tutaj, na Dolnym Śląsku, wśród wzgórz i dolin powstają przepiękne miejsca, powstają atrakcje turystyczne, wyjątkowe inicjatywy. Takim przykładem, tak jak dzisiaj rozmawiamy o szlakach, jest Dolnośląski Szlak Wina i Piwa, który cieszy się dużym zainteresowaniem zarówno wśród mieszkańców, jak i turystów. Dolny Śląsk jest takim miejscem, które słynie i bardzo mocno rozwija się, jeśli chodzi o lokalnych producentów, te produkty lokalne, jednak szczególnie rozwija się u nas w ostatnich latach winiarstwo. Na terenie naszego regionu mamy około 85 winnic. Upraw winorośli mamy już około 130 hektarów, a producenci produkujący wino butelkują około 500 tysięcy butelek rocznie i ten trend stale rośnie.
W imieniu gospodarza spotkania zgromadzonych powitał profesor Artur Błażejewski, prorektor do spraw badań naukowych Uniwersytetu Wrocławskiego.
Prorektor, ale z drugiej strony jako kolega autorki, czyli pani profesor Dagmary Adamskiej. Jestem fanem jej twórczości naukowej od dawna, a to jest kolejny jej przejaw, czyli książka o winogradach. Wspaniała naukowa praca, ale mająca też ogromny walor popularyzujący o mało znanej, a bardzo istotnej tradycji kulturowej Dolnego Śląska, która obecnie przeżywa swój renesans.
O samej książce opowiedziała profesor Dagmara Adamska, autorka książki.
I chciałabym Państwu najpierw zwrócić uwagę na zawartość tej książki, ponieważ to opowieść nie tylko o Dolnym Śląsku, ale o całym historycznym Śląsku, a więc także Śląsku Górnym, Sopolszczyzną i dzisiejszej ziemi lubuskiej, obszarze, który obfitował w uprawę winorośli, aczkolwiek ona ma oczywiście swoją dynamikę, swoją metrykę i wewnętrzne zmiany, do zapoznania się z którymi serdecznie Państwa zapraszam. To ponad 50 stref upraw winorośli. Celowo używam słowa strefa, ponieważ w jednej strefie było od kilku do nawet kilkunastu ogrodów, z takimi miejscami oczywiście jak Wrocław, a właściwie dzisiejszy Wrocław, ponieważ niegdyś wsie podwrocławskie, Rędzin, Osobowice, Pracze Widawskie, Przedmieście Oławskie, Szczepin czy Szczytniki, ale także Środa Śląska, a nawet zaskakujące uprawy na samym Podsudeciu. To także opowieść o winogrodnikach, czyli tych osobach, które uprawiały te ogrody, winiarzach produkujących wino, o roli ich społecznej, bardzo różnej w różnych ośrodkach, ale też kształtujących własną kulturę, w moim przekonaniu bardzo ciekawą. Powiem Państwu tylko tyle, że głogóweccy z Głogówka, winiarze na przykład mieli swoje zwyczaje topienia marzanny z hasłami winiarskimi. Zwyczaj topienia marzanny jest zwyczajem co najmniej XV-wiecznym, wzmiankowanym już u Jana Długosza. To wreszcie opowieść o ówczesnej kulturze stołu, czyli zmieniających się smakach, upodobaniach, roli tego wina krajowego na lokalnym rynku, ale też zamiłowaniu do win sprowadzanych. Staram się pokazać w tej książce, pod jakimi nazwami one funkcjonują w źródłach, jakie cieszyły się największą popularnością, jakie były ceny ówczesnego wina. Bo muszą Państwo wiedzieć, że starałam się wykorzystać każdy typ źródła, a więc jako historyk przede wszystkim oczywiście źródła pisane i to przeróżne źródła pisane, ale także źródła sfragistyczne, czyli pieczęcie, źródła ikonograficzne, archeologiczne, a wreszcie też toponomastyczne, czyli nazwy miejscowe, w których kryje się kultura winiarska.
O winnicach na Dolnym Śląsku opowiedział nam Nestor Kościański ze Stowarzyszenia Winnice Dolnośląskie.
Na Dolnym Śląsku rosną winogrona, z których można robić wino i tych winogron rośnie bardzo dużo. Jest rzeczywiście kilkadziesiąt winnic na Dolnym Śląsku, które uprawiają winorośl, które wyrabiają wino z tych winorośli i to wino sprzedają. Po prostu mają klientów, którzy są zakupem naszych wyrobów zainteresowani. Uprawiamy wiele odmian, bo uprawiamy bardzo dużo historycznych odmian, które kiedyś były uprawiane na Dolnym Śląsku. Na przykład Riesling, na przykład Pinot Noir, na przykład Traminer, Pinot Gris. Ale też uprawiamy dużo odmian nowych, które powstały niedawno, kilkadziesiąt lat temu, kilkanaście lat temu, na przykład Johanniter, na przykład Solaris.
czy czerwona odmiana Cabernet Cortis. I z tych naszych dwudziestoparoletnich doświadczeń, bo mniej więcej tyle trwa współczesna historia winiarstwa na Dolnym Śląsku, my już możemy podejmować decyzje co do tego, które odmiany dalej będą rozwijane, bo my już widzimy, które się lepiej sprawdzają, które gorzej. A to wszystko powoduje, że winiarstwo dolnośląskie jest jeszcze bardziej rozpoznawalne i jeszcze chętniej nasze wina są kupowane.
Audycja powstała przy współpracy z samorządem województwa dolnośląskiego.